Cześć, z tej strony Filip, a to jest już 10. odcinek z serii Hashtag SokółOdNowa. No dzisiaj no trochę odcinek spóźniony, nagrywam to we wtorek, ale no wstawię to po prostu w środę, bo nie chce mi się już teraz tego wstawić, bo nagrywam to po 20 po prostu. I tak no powiem tak na swoje wytłumaczenie, czemu nie nagrywałem wcześniej. To tak no, w niedzielę mi się nie chciało od razu nagrywać po meczu z Tęczą. Tak, w poniedziałek <laughs> też mi się nie chciało zbytnio nagrywać, bo jednak no skrót był taki no pod wieczór, więc no po prostu no właśnie nie chciało mi się nagrywać tego, no a dzisiaj we wtorek no to nie miałem zbytnio <laughs> weny, żeby nagrywać wcześniej. No, plus jeszcze była burza ogólnie, więc no i to dosyć mocno, bo to srogo grzmiało dosyć, szczerze, właśnie dzisiaj. No dawno szczerze takiej burzy nie było. Ja pamiętam ostatni raz, jak taka burza była, gdzie tak naprawdę grzmociło, że aż było czuć, jak to po prostu, że jakby to brzmiało, jakby coś, nie wiem, wybuchło, to jakoś, nie wiem, chyba 5 lat temu coś takiego to było? Też jakoś w wakacji to było, jak właśnie z tego co kojarzę. Właśnie. <laughs> Ale tak no, dzisiaj właśnie po meczu z Tęczą Miłomłyn, no wygrana 5-3, no na nasze szczęście. Właśnie, bo kurde, no był problem w tym meczu, no w szczególności problemy były w kadrze, bo tak no na ławce zasiadło trzech juniorów, plus jeszcze właśnie trener Burkhardt i właśnie zabrakło w tym meczu no, kilku kluczowych piłkarzy, no bo zabrakło Filipa Redesiuka, też Karola Stysia właśnie, jeszcze Mateusz Bartnowski, z takich właśnie zawodników, jeszcze Krystian Kołakowski, właśnie. O, plus jeszcze na początku meczu wypadł z powodu kontuzji Mateusz Bałt, więc no naprawdę były problemy właśnie kadrowe przed no, tym meczem. No też nieobecny od dłuższego czasu, trzeba pamiętać, że jest Michał Kiełtyka, więc no tych problemów to naprawdę było przed meczem no trochę, plus jeszcze właśnie na początku tego meczu, no kiedy to Mateusz Ład właśnie doznał kontuzji, plus jeszcze tam coś z nosem jeszcze w pierwszej połowie zdarzyło się Igorowi Szczepańskiemu, więc no i właśnie on w połowie meczu musiał zejść. Ale tak no, przechodząc właśnie do składu, to zaszło w nim kilka zmian właśnie. No w obronie za Redysiuka zameldował się Czarek Korpus, wracając do kadry meczowej. Oprócz tego w miejsce Filipa Czerwonki od pierwszej minuty zagrał Paweł Szymański. Na skrzydłach natomiast wrócili do składu Maciek Czajkowski i Paweł Kulpa, którzy zagrali właśnie od pierwszej minuty w miejsce Bartnowskiego i Karola Sysia właśnie w porównaniu właśnie do poprzedniego meczu. No i też przez powrót Czarka Korbusa właśnie do kadry meczowej to Maciek Dłużnik zagrał na środku obrony właśnie. No a później przez właśnie zejście Bałcika to Mateusz Musiński właśnie przeszedł na środek obrony, a wtedy Filip Czerwonka właśnie grał w środku pola. No to tak właśnie z takich rzeczy, jeżeli chodzi o skład. Natomiast jeżeli chodzi o sam mecz, no to no naprawdę taki no stresujący, szczerze, bo no naprawdę on był no dosyć ciężki. No nie spodziewałem się aż tak ciężkiego meczu, szczerze, mimo wszystko. No bo kurde, no naprawdę mieliśmy problemy właśnie z Tęczą. No też przecież w Tęczy dużo zawodników właśnie z przeszłością w Sokole, o czym trzeba pamiętać. Gdzieś zawodnicy, którzy chcieli udowodnić właśnie swoje umiejętności, że no byli przecież odrzuceni właśnie przez Sokół. No naprawdę dużo zawodników właśnie z przeszłością w Sokole, w Tęczy. No plus jeszcze kilku zawodników u nas właśnie z przeszłością w Tęczy, no bo Adam Wityczyn to jest wychowanek Tęczy. No trener Burlat też właśnie przecież jest wychowankiem Tęczy. No, Filip Czerwonka też przecież występował nie tak dawno właśnie w Tęczy Miłomłyn. No plus jeszcze Mateusz Bartnowski, który był nieobecny właśnie w tym meczu, grał właśnie w Tęczy jeszcze nie tak dawno. I tak no W zasadzie no Tęcza no dosyć tam zagrażała właśnie w tej pierwszej połowie, no z takich sytuacji, no to tam na przykład na początku meczu, kiedy mieli okazję strzałem z pola karnego, jednak no zbyt słaby był ten strzał, żeby w ogóle zagrać w bramce, no plus jeszcze, że to poszło obok, więc no. Tam jeszcze z takich sytuacji, no to poprzeczka w wykonaniu właśnie jednego z piłkarzy Tęczy. <clears throat> No tam też mieliśmy ogólnie okazję, tam na przykład Tomek Śnieżawski, kiedy uderzał z głowy, jednak no wybronił bramkarz Tęczy wypożyczony z Sokoła, czyli Filip Wieliczko. No naprawdę też się dobrze spisał właśnie Filip mimo tych wpuszczonych 5 goli właśnie w tym meczu. Oprócz tego, no to no też była taka sytuacja, gdzie Tomek Śnieżawski właśnie uderzał na bramkę, jednak no Filip Wieliczko wybronił też ponownie, jednak no był spalony mimo wszystko. No i Tęcza no wykorzystała właściwie błąd naszej obrony. No podanie z prawej strony, tam chyba Mati Rutkowski, czyli właśnie były zawodnik Sokoła, podawał właśnie z prawej strony do Wiktora Matlackiego, czyli byłego zawodnika Huraganu Morąg, chyba w ogóle wychowanka z tego co kojarzę właśnie Huraganu, który właśnie dał Tęczy prowadzenie 1-0. No ale Tęcza zbyt długo się tym prowadzeniem nie cieszyła też ogólnie. Mieliśmy okazję jeszcze wcześniej z rzutu wolnego przed tym golem wyrównującym. Tomek Śnieżawski uderzył z głowy, jednak no nad bramką. No a później właśnie no Paweł Kulpa no idealnie powalczył o piłkę. No bo to było tak, no Paweł poszedł po prostu z akcją, no tam obrońca mu trochę przeszkodził, jednak no ostatecznie udało mu się wywalczyć piłkę. Tam trochę przypadku było, że Tomek Śnieżawski do niej dopadł, no i idealnie z lewej nogi pokonał po dalszym słupku bramkarza właśnie wypożyczonego z Sokoła. No i mieliśmy 1-1 do przerwy. No też piłkarze Tęczy protestowali, że tam był faul. No ale no jakby tam był faul, to taki no bardzo miękki, no bo kurde no jakby dla mnie to <laughs> aż tak faulu nie było właśnie.
No i tak, no jeżeli chodzi o drugą połowę, no to po prostu no perfekcyjnie w nią weszliśmy. No mega po prostu no wejście Sebastiana Samulskiego właśnie z ławki, który no minutę w zasadzie po wejściu strzelił właśnie gola na 2-1 dla nas. Po idealnym podaniu Pawła Szymańskiego, no, wygrał pojedynek biegowy, szybkościowy <laughs> właśnie, no, jej pokonał właśnie bramkarza Tęczy. No i było właśnie 2-1. No, później też Tęcza właśnie nam no, zagroziła, no, zagrażała, no i to miało potwierdzenie, no później właśnie, kiedy to Wiktor Matracki podał no, idealnie piłkę górą do Kacpra Piekuta, który z tego co kojarzę to jest chyba wychowankiem Sokoła, z tego co pamiętam. Chwila, bo on z tego co kojarzę to był w AP, ale chyba też w Sokole on. Tak, on jest wychowankiem właśnie Sokoła. No to kurde, no. No i właśnie wyrównał wychowanek Sokoła. No, ale no i później też tak trochę no nie było no, właśnie goli przez no kilkanaście minut chyba około. No, albo kilka, nie pamiętam. <laughs> I też no Tęcza przy wyniku 2-2 miała no i dla nas sytuację, żeby wyjść ponownie na prowadzenie na 3-2 tym razem. Jednak no Piotrek Sikora idealnie wybronił strzał Mateusza Rutkowskiego w sytuacji sam na sam. Plus też jeszcze Piotrek w pierwszej połowie jeszcze wybronił tak dobrze w sytuacji sam na sam jeden ze strzałów, o czym zapomniałem wspomnieć, jednego właśnie z piłkarzy Tęczy. No i później no, udało nam się ponownie wyjść na prowadzenie właśnie.
A i też przy wyniku 2-1 była taka sytuacja, gdzie no Tomek Śniałowski no mógł uderzać no prawie no do pustej bramki, no ale no niestety no zbyt się zamotał, no i no niestety nic z tej akcji nie wyszło takiego groźniejszego. No ale później się zrehabilitował właśnie strzelając na 3-2 po tym, jak Paweł Szymański dośrodkował z rzutu wolnego. No i danie na głowę Tomka Śniałowskiego, który no w zasadzie <laughs> no jakby to powiedzieć, no trochę ukradł gola Maćkowi Dłużnikowi właśnie w tej sytuacji, bo tam Maciek Dłużnik właśnie wyskakiwał, jednak no to Tomek Śniałowski właśnie doskoczył do tej piłki, <laughs> a nie Maciek, no i no właśnie to Tomek mógł zapisać drugiego gola w tym meczu na swoje konto właśnie. No i piątego w okręgówce. Bo ogólnie w tym sezonie no to Tomek ma 6 goli, no ta. No bo wliczając właśnie puchar jeszcze, gdzie graliśmy w Tułownicy, no to on ma 6 goli już, no to no dobra forma Tomka na początku właśnie tego sezonu. No ale później też taka sytuacja była, no kilka minut później, że no rzut karny dla Tęczy, no nie wiem, no według mnie mimo wszystko był, ale no tak trochę no tam gdzieś Wity, no mimo wszystko gdzieś wszedł ciało w ciało, no ale jednak no gdzieś mimo wszystko sfaulował. Tam nie pamiętam, czy to był Marcin Jakubowski, czy ktoś inny. Właśnie też był zawodnik Sokoła ogólnie. No. Ale chwila. Czy Marcin Jakubowski jest wychowankiem, bo kurde, nie pamiętam. Ta, on jest wychowankiem właśnie. Coś mi się właśnie kojarzy, że on właśnie jest wychowankiem Sokoła. No. On później właśnie poszedł do Tęczy. Ta, on... Kurde, ty, no Marcin Jakubowski był jeszcze przecież w zespole, który grał przecież w Celiocy U19. Sokoła, no to kurde. No i właśnie Marcin Jakubowski no sam poszedł właśnie do tego karnego. No i I było już 3-3 w tym meczu. Jednak no już później no udało nam się strzelić gola na 4-3. No Paweł Kulpa no dostał idealne podanie po prostu od Sebastiana Samulskiego z prawej strony. No idealnie, no po prostu taka wrzutka no przy ziemi. No, Paweł Kulpa no za pierwszym razem no nie udało mu się strzelić, bo obronił jego strzał Wieliczko, jednak no ostatecznie po dobitce właśnie udało mu się właśnie strzelić. No i mieliśmy właśnie 4-3. No i później już na dobicie Sebastian Samulski, no po prostu no powiem tak, ta asysta Tomka Śnieżawskiego według mnie no trochę taka przypadkowa mimo wszystko. <laughs> Jakby ja podziwiam w ogóle, że tak przedryblował w ogóle Tomek Śnieżawski wtedy, ale no naprawdę jakby <laughs> według mnie to było tak bardzo przypadkowa, to była bardzo przypadkowa właśnie asysta właśnie Tomka, no naprawdę. No ale <laughs> mimo wszystko no podziwiam Tomka, że mu się udało tak przedryblować właśnie, no mając 1,95 m, no to <laughs> no po prostu to było coś niesamowitego, jak Tomek Śnieżawski dał tę asystę, no. <laughs> O, po prostu, no coś pięknego. O, coś pięknego. No i Sebastian Samulski właśnie no wykończył idealnie sytuację sam na sam, no. No i dobił właśnie Tęczę na 5-3, no i ustaje wynik tego spotkania właśnie na 5-3, no. Też gdzieś no kupa szczęścia mimo wszystko, że udało się wygrać właśnie ten mecz, no bo jednak no właśnie problemy kadrowe, ale też gdzieś w Tęczy było właśnie widać braki, bo z takich kluczowych piłkarzy, no to przecież Adrian Leśnicki, czyli właśnie zawodnik, który no jest podstawowym kapitanem Tęczy. No w tym meczu kapitanem był Marcin Jakubowski. Był właśnie nieobecny, to jest to też warto wspomnieć właśnie. Adrian Leśnicki właśnie wychowanek Sokoła, więc no Też oprócz tego nieobecny był Jakub Kisiel, czyli z tego co kojarzę chyba wychowany KP Ostróda, ale to on właśnie w AP zaczynał, bo ja nie wiedziałem, czy on wcześniej był na przykład w jakichś drużynach młodzieżowych Tęczy, no bo on jest właśnie z Miłomłyna ogólnie. Ja się właśnie zastanawiałem, czy on przypadkiem może nie zaczynał w Tęczy, a nie właśnie w AP, ale jednak no zaczynał w AP. No też był w drużynach młodzieżowych Lechii Gdańsk, też był w Stomilu, więc no ciekawy na pewno zawodnik, którego gdzieś no obserwuję, którego no powiem szczerze osobiście widział właśnie w Sokole, bo z tego co pamiętam, to on jeszcze w FM-ie 2021 był właśnie, bo to jest w ogóle taka ciekawostka, że on był w ogóle wpisany w FM-ie 2021 jako zawodnik Sokoła. I jakby ja tego nie rozumiem w ogóle, gdzie on tam był w ogóle wpisany normalnie jako piłkarz Stomilu ogólnie, że on był po prostu wypożyczony jakby z Sokoła do Stomilu w FM-ie 2021 właśnie. No w szczególności, że był wpisany w Sokole, no przez to właśnie, że on jakby po prostu przez to, że nie ma właśnie AP w FM-ie. No i dlatego na przykład taki Kasper Sezonienko właśnie, to z tego co kojarzę właśnie jako pierwszy klub w swojej karierze w FM-ie, na pewno z 2021, ale nie jestem pewny, jak to jest w aktualnym, że ma właśnie wpisany Sokół jako pierwszy klub. Więc no, taka właśnie ciekawostka właśnie, jeżeli właśnie chodzi o wychowanków AP. I tak no, jeżeli chodzi o ten mecz, z takich no zawodników, którzy według mnie zagrali na plus, no to właśnie Samulski, właśnie mega wejście. Od Tomek Śnieżowski właśnie też dobry mecz w jego wykonaniu. No Paweł Kulpa też właśnie dobrze się zaprezentował. No Piotrek Sikora też naprawdę fajny występ. No Mateusz Muszyński, muszę przyznać, że no też dobrze wystąpił. No mimo tego nieporozumienia gdzieś z Maćkiem Dłużnikiem właśnie, gdzie była sytuacja sam na sam tęczy, gdzie był właśnie Mati Rutkowski wyszedł, no ale na szczęście gdzie Piotrek Sikora wybronił, no to właśnie on też się gdzieś dobrze właśnie zaprezentował mimo wszystko.
No, Paweł Szymański w ogóle też w ogóle mega mecz. No gdzieś właśnie widać no to doświadczenie Pawła. To po prostu maestro, jeżeli chodzi o środek pola właśnie u nas w tym meczu. No Witek gdzieś mimo tego karnego, też muszę przyznać, że naprawdę fajny mecz rozegrał właśnie. No i też po tym meczu znowu będzie wyróżnienie. Tym razem dla zawodnika, który no strzelił oczywiście dwa gole, ale no jednak to po wejściu z ławki, więc no mega po prostu wyczyn, mega wejście w drugą połowę właśnie Sebastiana Samulskiego, no, który no, zaliczył właśnie dobre w tym meczu, no plus jeszcze asystę, więc no naprawdę mega mecz właśnie Sebka po wejściu z ławki. No i mam nadzieję, że w sobotę, bo w sobotę chyba gramy mecz w Pieniężnie właśnie, że właśnie on zagra od pierwszej minuty w właśnie Pieniężnie. No tylko mnie zastanawia, no jakim my wtedy zestawieniem byśmy wyszli. No bo szczerze jakbym to właśnie widział jako 4-4-2, tylko nie wiem właśnie jakim zestawieniem, jeżeli chodzi o piłkarzy. W szczególności przez to, kto będzie właśnie dostępny na najbliższy mecz. Czy na przykład Mateusz Bobot właśnie będzie dostępny, czy to też zawodnicy nieobecni podczas właśnie ostatniego meczu, czyli Karol Styś, no Mateusz Bartnowski, czy Filip Tedesiuk. No ciężko mi powiedzieć właśnie, bo jakby no tak no kurde, no naprawdę nie wiem szczerze. Jakby to też zależy, kto właśnie będzie dostępny na ten mecz, bo kurde no czasami są właśnie problemy właśnie w tej okręgówce, no różne właśnie, że no w szczególności w tej piłce amatorskiej w ogóle, że jest to czasami ciężko właśnie zebrać skład nieraz, że trzeba się czasami no o wzmacniać, właśnie uzupełniać te kadry po prostu zawodnikami, no na przykład juniorów po prostu, czy coś. No tak jest są realia właśnie tych niższych lig właśnie w Polsce. Że no gdzieś no czasami albo jest po prostu niepełna kadra właśnie na mecz, albo po prostu trzeba się no gdzieś no juniorami po prostu. No, że po prostu trzeba uzupełniać kadrę właśnie juniorami. Więc no. Ale no co, no w zasadzie, no jeżeli chodzi o ten odcinek, to by było na tyle, no. Rozgadałem się trochę, no ale no. O, gdzieś, no naprawdę ciekawy mecz. No więc no musiałem się gdzieś właśnie rozgadać właśnie, no. Plus przez te właśnie problemy kadrowe właśnie w tym meczu, no to oto to. Do następnego odcinka, trzymajcie się, narka.